Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witamy syćki na tym wspólnym kolędowaniu w naszym królewskim miasteczku Krościenku nad Dunajcem, w kościółku parafialnym pod wezwaniem Syćków Świętych. Witamy Syćki w naszym góralskim pozdrowieniem. Witajcie, Syćka! No i prosiliby was pięknie, pytali, co byście się włączyli z nami tu na to wspólne kolędowanie.
Idą z gwiazdą kolędnicy i z rogatem króliem, po ulicach, po ulicy z kolędowym śpiewaniem. Po ulicach, po ulicy z kolędowym śpiewaniem. Piszczą panny uciekają przed królem rogatym, do wesela się rychtują z kawalerem bogatym. Do wesela się rychtują z kawalerem bogatym. Gwiazda blinko dookoła, tu król tańcy drobnego. Idą, idą kolędnicy do domu koziutkiego.